Po raz pierwszy w Wieluniu miało miejsce nietypowe wydarzenie sportowe. W hali sportowej Zespołu Szkół numer jeden odbyły się bowiem zawody w ekolarstwie. Ich gospodarzem był właśnie Zespół Szkół numer jeden, który użyczył obiektu przy Młodzieżowej i zapewnił spośród swoich uczniów obsadę mistrzostw. Całość natomiast przygotowali działacze, zawodnicy i trenerzy grupy kolarskiej M L K S Wieluń.
Ta impreza polega na tym, że to będzie mistrzostwa szkół, klas w ekolarstwie, czyli w, na rowerach normalnych, ale wpiętych w trenażery, które są połączone z komputerem i zadajemy dane obciążenie, na komputerze nam się wyświetla. Tutaj będzie to polegało na tym, że w czasie dwóch minut.
Każda klasa wystawia swoją reprezentację.
Dokładnie, każda klasa wystawia reprezentację dziewczyn, trzy, trzy dziewczyny i reprezentację chłopców, trzech chłopców. Będą oni jechać na, w czasie dwóch minut i będziemy spisywać.
Każdy z zawodników, zawodniczek.
Tak, na, na sygnał startu startują, jadą dwie minuty i spisujemy po prostu, kto w tym czasie przejedzie ja, jaką odległość. Suma odległości największa będzie zwycięska.
Rozumiem, czy zawodnicy, zawodniczki będą, bo tu widzę trzy stanowiska, trzy, troje naraz będzie mogło jechać zawodników, zawodniczek, czy oni będą mieli informację, jak się spisują w porównaniu do, do konkurentów, czy, czy będą mogli w związku z tym przyspieszyć, tak jak normalnie zawodnik, kolarz na szosie, na, na bieżni widzi, c, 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 jakie jest miejsce przeciwników, czy tutaj też są takie możliwości, czy, czy tylko zdany jest na samego siebie?
To znaczy tutaj akurat mamy tak, że mamy trzy stanowiska i trzy komputery, to my będziemy mówić ewentualnie po minucie, ile przejechali, czy mogą przyspieszyć, czy są w stanie, czy nie. Natomiast normalne zawody, które rozgrywają się też w ekolarstwie, to wtedy jest to e, połączenie takie, że to zawodnicy startują na wirtualnej trasie, oni siebie nawzajem widzą i widzą, kto ile przejeżdża, także normalnie rywalizują jak gdyby ramię w ramię.
To ekolarstwo coraz bardziej wkracza na salony, do, do klubów, to już nie, nie jest dla najlepszych grup zawodowych przyjemność. Czy w związku z tym nie ma takiego niebezpieczeństwa, że zanikną takie tradycyjne formy przygotowań zimowych, gdzieś obozy kondycyjne w górach, kręcenie tych, bieganie po górach, żeby nabrać kondycji, tylko można wstawić trenażer na, na salę pod dachem, cieplutko i sobie trenować cały czas.
To znaczy myślę, że to jest takie rozwiązanie tylko kwest- e, takie, że w razie niepogody można sobie skorzystać z tego, natomiast większość zawodników jednak przygotowuje się typowo w terenie, wyjeżdża nawet w, cieple, w cieplejsze kraje, żeby to był naturalny ruch, naturalny, naturalna jazda na rowerze, bo tutaj niestety no, nie zastąpimy tej naturalnej jazdy, ten rower jest wpięty na sztywno, to już trochę więcej nam daje takiej naturalnej jazdy zimą jazda na rolce, typowej rolce kolarskiej, gdzie wstawiamy cały rower i trzeba ćwiczyć i równowagę, i rytm i tak dalej. Natomiast tutaj to jest taka, to jest taki, myślę, że troszeczkę trening zastępczy.
Takie pół żartem, pół serio pytanie na koniec, czy, czy można stworzyć warunki do, do takich Etapów, gdzie, gdzie warunki przeszkadzają, temperaturę obniżyć w takim pomieszczeniu, jakiś sztuczny deszcz spowodować czy śnieg.
No znaczy chyba, chyba raczej nie, aczkolwiek nie wiadomo, co wymyślą na, na Bliskim Wschodzie, co wymyślą, bo oni są najszybsi w tym.
Trzeba na tym pomyśleć.
Ale natomiast jeżeli jadą typowo, na przykład ustawiamy trasę i wirtualną trasę, to w tym momencie jak gdyby komputer sam dobierał obciążenie na trenażer. I ten trenażer, jeżeli jest pod górę, jeżeli jest podjazd dwunastoprocentowy, to zawodnik musi sam sobie redu- redukować przerzutkami, bo obciążenie mu idzie, kurczę, na, na, na napęd i musi po prostu, no jest to odzwierciedlenie normalnej trasy takiej, także tak jakby jechał w, w realu.
Jesteśmy dzisiaj gośćmi zespołu szkół numer jeden. Czy to będzie taka impreza cykliczna tylko tutaj, czy planujecie wejść do innych szkół z, z tymi mistrzostwami?
To znaczy generalnie zamysłem M L K S-u na pewno byłoby to, żeby to była cykliczna impreza i fajnie by było, żeby to były na przykład mistrzostwa powiatu szkół podstawowych czy szkół średnich i robiona cyklicznie, na przykład jedna z wiosny, druga z jesieni, to by była super sprawa.
No, domyślam się, że, że w zamyśle jest też pozyskanie adeptów kolarstwa, wyłonienie talentów. W szkołach podstawowych to, to okej, ale czy, czy zdarza się, że jeszcze ze szkoły średniej można jeszcze kogoś wyrwać i, i, i on jeszcze zrobi jak, jakiś wynik w kolarstwie, jeżeli zacznie w wieku szkoły średniej?
No i jak najbardziej, bo to są generalnie pierwsze klasy, to są jeszcze juniorzy młodsi, czyli tacy zawodnicy, którzy jeżeli robili coś wcześniej fizycznie, kurczę, czy to grali, czy biegali i tak dalej, to oni śmiało wsadzamy ich na rower, po jakichś tam dwóch latach już mogą naprawdę zdobywać medale Mistrzostw Polski.
Znasz takie przypadki właśnie w, z polskiego podwórka, że, że, że dość późno za, za, zaczął gościu ćwiczyć i, i osiągnął jakieś medale na miarę międzynarodową?
No naprawdę to sporo takich było przykładów, chociaż ale z mojego takiego podwórka był taki zawodnik z Jelcza Laskowice, który zaczął w kategorii junior, czyli to była trzecia klasa.
osiemnaście lat.
osiemnaście lat i on z, dorosły człowiek i został wicemistrzem Polski juniorów.
To dorosły człowiek.
Rywalizowano na trenażerach rowerowych, a dystans, jaki każdy przejechał, notował podłączony do nich komputer. Świadkami zmagań byli cenieni w wieluńskim środowisku kolarskim zawodnicy i działacze, a wśród nich między innymi Marek Kaczmarek, wielokrotny mistrz Polski, Adam Kuś oraz rzecz jasna Jan Majchrowski, pierwszy i przez prawie pół wieku jedyny wraz ze Sławomirem Podwójniakiem mistrz Polski seniorów w barwach wieluńskiego klubu.
Zimy mamy może teraz nie aż takie, jak kiedyś były, ale no to można w komfortowych warunkach i to można się ścigać z całym światem, bo to takie są warunki, że można, jeśli jedzie się z górki, jeśli się czuje, jedzie się komuś na kole, to wszystko wyczuć i można po prostu rywalizować z całym światem.
Te średnie, te średnie dochodzące do czterdziestu na godzinę, nieraz ponad, to robią wrażenie. Jest materiał na, na kolarza z takiego zawodnika? Dzisiaj te dwie minuty przejechał ze średnią około czterdziestu.
No niektórzy widziałem, że naprawdę mają tę cechę ewolucjonalne, czyli takie to zacięcie sportowe i to jest istotne. Nieważne, ile on przejechał, bo znam zawodników, którzy zaczynali bardzo mizernie, mogę na własnego doświadczenia, a później z własną pracą, ambicją, pomocą rodziców i w ogóle jakim talentem dochodzą do dobrych wyników.
Za swoich czasów y, praktycznie kolarstwo kobiece nie istniało. Y, teraz <laughs> można powiedzieć, że ma się lepiej w Polsce niż, niż męskie. A jak tutaj dziewczyny wypadły twoim zdaniem?
Nie no, widzę, że niektóre na rzeczywiście jechały na maksa, że ledwo zsiadały z roweru i to świadczy o tym, że no może świadczy o tym też, że nie jeżdżą rowerem, to jest jedna, bo jakby jeździły, to też by inaczej się czują, jak ktoś uprawia sport, to na pewno nie, nie taki wyjechany, ale no niektóre ambitnie naprawdę szybko jeździły.
Po prawie dwóch godzinach zaciętej rywalizacji wyłoniono najlepszych w pierwszej edycji Mistrzostw w kolarstwie. Wśród chłopców triumfowali uczniowie technikum budowlanego przed technikum ekonomicznym i technikum logistycznym. Wśród dziewcząt natomiast wygrały uczennice technikum rachunkowości, które okazało się lepsze od technikum logistycznego i technikum ekonomicznego.
Pierwsza T B.
Pierwsza T B. Przedstawcie się po kolei.
Mam na imię Oliwier Strzelczak.
Mam na imię Igor Siara.
Mam na imię Marcin Kowalski.
Macie porównanie swoich wyników wewnętrznych, który z was najlepiej wypadł?
Ja miałem.
Jaki to był wynik?
tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt.
No jak się jechało dzisiaj? Może od początku zacznijmy.
Generalnie na początku było bardzo dobrze, aczkolwiek w, w, po, po przejechaniu y, kilometra zaczęły się lekkie problemy, aczkolwiek nie było to jakieś niemożliwe.
Mieliście jakieś przygotowania kondycyjne do tych zawodów? Trenowaliście w domu, na swoich rowerkach, w, w, w pokoju czy, czy na trasie?
Nie, niezbyt, ale pomógł nam bardzo pan Marek Stasiak.
Nasz W F ista.
Nasz W F ista, dokładnie.
Jak to się stało, że zgłosiliście się do zawodów sami, czy, czy że, że, rzucaliście monetą i jak orzeł to jady, jak reszka to nie jady?
Nasz pan wychowawca nas wybrał.
Was wybrał, czyli już macie dobre oceny z W F-u i tak przypuszczam, że dobrze wam pójdzie.
No tak.
A macie na, na co dzień do czynienia z takim y, bardziej niż rekreacyjnym, nie powiem wyczynowym sportem? Trenujecie jakieś dyscypliny w klubach sportowych?
Ja,
Nie, nie.
Niekoniecznie.
nie tak samo, ja nie.
Nie, żaden z was. A czy to kolarstwo mo, mo, może to dzisiejszy wynik sprawić, że, że będziecie częściej na rowerze jechać, a już nie chcę przesądzać, że się zapiszecie do jakiegoś klubu?
Nie wiem. Jest możliwość.
Jest to możliwe, ale tak, dokładnie.
Nie wątpimy w to.
A dobrze się bawiliście generalnie?
Tak, idealnie.
Tak.
Chcielibyśmy, chcielibyśmy jeszcze podziękować panu Markowi Stasiakowi i panu Tomkowi Greinertowi.
Mamy zwyciężczynię w kategorii dziewcząt, to jest klasa, może wychowawczyni powie?
Pierwsza try.
A A wychowawczyni się nazywa?
Paulina Modoła-Pelka.
A dziewczynki jak?
Kostrzewa Magdalena.
Konieczna Martyna.
Howis Marta.
Martyna poszła w trupa, że tak powiem. Długo, długo docho- to wziąłaś sobie moje słowa tak do serca za bardzo, że, że długo dochodziłaś do siebie?
Bar-
Ale jak to było? Ktoś ci pomagał, tam y, przyniósł ci wodę, usiadłaś?
tak, chociaż z piętnaście minut tak spokoju, trochę emocje puściły i no... Ja też jestem bardzo wrażliwa.
Ale źle rozłożyłaś siły, czy od początku po prostu szłaś na maksa?
No, nie wiem, no.
Ja, jak to było, że, że akurat wy żeście zostały zgłoszone? Ktoś wam przedstawił propozycję, czy macie dobre stopnie z W F u?
E, w ogóle miała pójść inna grupa zupełnie, ale w ostatnich minut, no na początku tego dnia była godzina dziewiąta, okazało się, że po prostu czterdzieści pięć minut przed startem całego wydarzenia e, wysypało się dwie, wysypały się dwie osoby. No i musieliśmy dobrać nowe. I poszłam ja oraz Magda, bo miały na nasze miejsce wejść inne osoby.
Myślę, że ta kwestia przypadku była bardzo dobra i los pokazał, że jakie mamy talenty w drużynie tak naprawdę, bo my dopiero się poznajemy, jesteśmy pierwszą klasą, ale widzę, że naprawdę mamy utalentowane dzieci, które jak właśnie widać, bo mamy pierwsze miejsce. Także myślę, że jestem bardzo z nich dumna jako wychowawca. Pokazały charyzmę, pokazały, że się starają i pokazały, że warto się starać, bo proszę zobaczyć, mamy pierwsze miejsce. Tak.
To jest, Magda, twój pierwszy puchar, jeśli chodzi o rywaliza- rywalizację sportową? Czy, czy, czy trenujesz sport jakiś?
Nie, już, już nie pierwszy.
A w jakiej dyscyplinie się udzielasz do, udzielałaś do tej pory?
W badmintonie u pana Marka Stasiaka i w piłce ręcznej też u pana Marka. I w piłce nożnej w Osjakowie w G L K S Warta Osjaków.
Yy, powiedzcie mi, czy miałeś jakieś przygotowanie wcześniej na rowerze, więcej jechałeś, jeździłyście, nie?
Nie.
Nie, nie.
Czy teraz to spowoduje, że skoro <laughs> jesteście najlepsze w klasach pierwszych, że może bardziej rower pokochać?
Nie.
Nie.
Zobaczymy.
Warto dodać, że poza konkursem swych sił próbowali również nauczyciele zespołu szkół numer jeden, zważywszy na wiek na tle swoich podopiecznych, wypadli zresztą całkiem przyzwoicie, a ich wyniki w granicach tysiąc dwieście osiemdziesiąt do tysiąc trzysta dziesięć metrów nie odbiegały od rezultatów młodzieży.
Robert Grabowski, Andrzej Kołaczyk, ale też próbowali swoich sił. Jak poszło, panowie?
Jeżeli chodzi o moją osobę, niesamowita rzecz. Wysiłek jest niesamowity. Można się sprawdzić. Dwie minuty jazdy z jakimś obciążeniem. Niesamowita sprawa. Zachęcam wszystkich do uprawiania dyscyplin sportowej, jeżeli chodzi o rowery wszelkiego rodzaju. Czy szosówka, czy terenówka. Zapraszam serdecznie. Super zabawa.
Pan Andrzej przegrał dziesięć metrów nieoficjalnie z Mundkiem, ale była jakaś taktyka, jeśli chodzi o rozłożenie sił na dystansie, na dystansie czasowym dwóch minut. Czy na, od początku w trupa pan szedł?
W trupa.
Widać, wygrało doświadczenie i wiek. O dziesięć metrów mnie kolega wyprzedził, ale warto było spróbować.
Andrzej, Andrzej jest skromny, proszę Państwa, ale powiem Państwu jedną rzecz. No ja jestem mistrzem, no.
Czy waszym zadaniem było wytypowanie młodzieży i czy kto pierwszy, ten lepszy się zgłaszał? Czy mieliście jakieś rozeznanie wśród uczniów, ko kogo tu zgłosić do tych zawodów?
Proszę Państwa, no pierwszy raz zorganizowaliśmy takie mistrzostwa dzięki właśnie Michałowi Kusiowi, dzięki panu Kaczmarkowi w naszej szkole. Stwierdziliśmy, że tę imprezę będziemy ciągnąć dalej.
Ale odpowiadając na pytanie, Mundek, czy
Pytanie, na pytanie odpowiadam
jak w, w Sejmie.
Znaczy chcieliśmy po prostu zorganizować takie mistrzostwa w kolarstwie dla pierwszych klas, żeby oni się po prostu sprawdzili.
Ale czy się sami zgłaszali, czy wytypowaliście?
Sami się zgłaszali, każda klasa się zgłaszała, wytypowała swoich, swoich tak.
Wytypowała trzech zawodników i trzy zawodniczki.
Jesteście zadowoleni z ogólnych wyników, że, że w zasadzie nie odbiegacie wynikami swoimi o, o, od młodzieży?
Nie, no trochę lepiej, co niektórym poszło, ale jesteśmy bardzo zadowoleni.
A niektórym trochę gorzej.
Uczniowie również.
Znaczy ja mogę tylko powiedzieć tyle, że w wieku pięćdziesięciu sześciu lat pobiłem niektórych.
Pozostaje mieć tylko nadzieję, że impreza w zespole szkół numer jeden zapoczątkowała zawody w ekolarstwie w Wieluniu i już wkrótce podobne przeprowadzone zostaną w innych wieluńskich szkołach. Organizatorzy z grupy kolarskiej M L K S Wieluń nie kryli zresztą, że mają takie plany.